Piątek, osiemnastego lipca, szósta dwadzieścia czasu środkowoeuropejskiego. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej dotyczącej sytuacji na instrumentach futures dla indeksów giełdowych. Kurs futures S and P pięćset znajduje się w rejonie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt punktów i dwadzieścia osiem setnych. Po takim ruchu przez ostatnie sześć godzin, który wyprowadził kurs z rejonu dołka, mniej więcej z rejonu tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa punkty do obszaru tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt pięć setnych i po lekkim cofnięciu. Mamy obecnie stan neutralny po wcześniejszej silnej fali spadkowej, która została zapoczątkowana między szesnastą a siedemnastą w dniu wczorajszym, czyli tak naprawdę G P W nie była w stanie już zareagować na tą przecenę, którą zaobserwowaliśmy w kolejnych godzinach na Wall Street. Na S and P pięćset doszło do zmiany kierunku na spadkowy. Model Guppy'ego pokazuje sygnał sprzedaży. Kurs wybił się wczoraj poniżej a poziomu praktycznie, który wcześniej uznawany był za lokalne wsparcie. Tak? Więc tym takim poziomem dosyć istotnym to było tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć punktów i ten poziom został dynamicznie przełamany. Teraz w rejonie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt trzy mamy opory, których dopiero ponowne przekroczenie w górę odbuduje tą wiarę, że, że siła jednak tutaj popytu powraca. A zerknijmy teraz na Dow Jonesa. I tutaj mamy również przecenę w układzie H jeden, przecenę, która również dokonała przełamania wsparcia. Było to wsparcie w rejonie szesnaście tysięcy dziewięćset trzydzieści dziewięć punktów. Teraz mamy tam opór i minimalnie wyżej szesnaście tysięcy dziewięćset czterdzieści cztery również. Bariery na dzień dzisiejszy H trzy Camarilla. A model Guppy'ego także wykazuje sygnał sprzedaży i układ spadkowy jest aktualny. Lekkie nocne podbicie, cofnięcie nie zmienia wcale układu sił, a impuls, jaki został nadany wczoraj podczas sesji za oceanem, jest aktualny. I zerknijmy, jak przecena nowojorskich futures wpłynęła na DAX-a. Zakończył notowania tutaj frankfurcki indeks, dokładnie instrumenty futures, w rejonie dziewięć tysięcy siedemset punktów, reagując na to, co zrobiła podaż na Wall Street w dniu wczorajszym. A zatem na DAX-ie mamy początek, taki sygnał wstępujący sprzedaży według modelu Guppy'ego, a kurs znajdujący się poniżej E M A dwieście w układzie H jeden czy E M A tysiąc i blisko lokalnego tutaj wsparcia dziewięć sześć dziewięć siedem. Mówi wprost, że doszło do przeceny. Testujemy lokalne wsparcie, a jego przełamanie da sygnał do silnej zniżki w stronę dziewięć sześć dziewięć, dziewięć tysięcy pięćset punktów. Na sam koniec um, zerknijmy na F W dwadzieścia, które nie zareagowały właśnie, jak już wcześniej powiedziano, na to, co, co zrobiła Wall Street. Mieliśmy podbicie w końcówce notowań, zakończenie w rejonie dwa trzy sześć cztery nakazuje w dniu dzisiejszym oczekiwać luki spadkowej na otwarciu, a chyba że F W dwadzieścia całkowicie odcięły się od tego, co dzieje się na rynkach otoczenia, a jest to mało prawdopodobne. A zatem wczoraj mieliśmy taki ruch powrotny do lokalnego oporu dwa trzy sześć osiem. Doszliśmy w dniu wczorajszym minimalnie pod dwa trzy sześć sześć H cztery Camarilla na dzień wczorajszy. A zatem w dniu dzisiejszym bardzo prawdopodobne jest, że poziom H cztery Camarilla będzie położony na nowym, niższym poziomie niż dwa trzy sześć sześć i w związku z tym struktura coraz to niższych szczytów nakazuje oczekiwać minimum niższego niż w dniu wczorajszym, czyli na przykład w rejonie wczorajszego L pięć Camarilla, gdzie wczoraj nie mieliśmy dojścia, czyli ruch do poziomu dwa trzy trzy osiem był jak, byłby jak najbardziej oczekiwanym. Natomiast obserwujmy, czy w rejonie dwa trzy pięć jeden, dwa trzy pięć pięć a popyt nie będzie próbował powstrzymać podaży i zatrzymać przeceny na takim miejscu, aby sygnał według modelu Guppy'ego dalej był neutralny. Dziękuję za uwagę. Mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.